Małopolskie.
Małopolska.
Specjalnie dla widzów telewizji Malopolskie TV, prosto z Opola, Łukasz i Paweł Golcowie. Witam was bardzo serdecznie, panowie.
No witam pięknie, czołem.
No widzisz, tak coś było, że telewizja Malopolskie TV, która jest tak blisko was, aż musiała dojechać aż do Opola. 15 lat na waszej scenie, muzycznej scenie zespołu Golec uOrkiestra, prawda? Dobrze liczę?
No, jakby nie było, jest 15-lecie i to się zbliża bardzo dużymi krokami, ponieważ nasza pierwsza płyta ukazała się w 1999 roku, natomiast karierę z zespołem Golec uOrkiestra rozpoczęliśmy troszkę wcześniej, czyli w 98. Jakby nie liczyć, jest to już 15 lat.
15 lat na polskiej scenie, ciągle numerem jeden. Jesteście bijącym rekordy popularności zespołem. Jak to jest być gwiazdą w Polsce?
No, znaczy się, no trzeba cały czas tworzyć, pracować nad materiałem, nad piosenkami. No, w tym roku wydajemy już 10. fonogram Golec uOrkiestry. Jest to w sumie 6. album studyjny, ale jeszcze wydaliśmy sporo różnych płyt na różne okoliczności, na różne okazje, ale jakby to nie liczyć, 10. płyta wychodzi we wrześniu, czyli trzeba tutaj podkreślić, że przede wszystkim pracować nad piosenkami, nad materiałem, nad po prostu tym, co nas najbardziej interesuje. A nas fascynuje cały czas od małego muzyka.
Panowie, was inspiruje i fascynuje muzyka. 15-lecie Golec uOrkiestra, 50-lecie Krajowego Festiwalu Polskiej Piosenki w Opolu. To jakaś taka zbieżność dat, bo wy świętujecie, polska piosenka świętuje. No jak się ma według was polska piosenka?
Ma się nieźle, ma się nieźle polska piosenka. Tutaj zresztą wiele zespołów zaczynało swoją karierę. Tutaj brało udział w różnych konkursach, bo i premiery, i debiuty. Później wiele zespołów w taki sposób poprowadziło swoją karierę, że są cały czas na szczycie albo cały czas są widoczni, cały czas można gdzieś ich posłuchać. Natomiast tutaj jest taka możliwość na deskach tego pięknego amfiteatru, żeby pokazać swoją twórczość. Później kwestia już odpowiednich, tak jak Łukasz wcześniej powiedział, odpowiedniego pokierowania swoim zespołem, materiałem, jakby pokazywanie swojej charyzmy, bo to też jest bardzo ważne na scenie, bo jest mnóstwo kapel, ale sporo kapel jakby nie ma tego haczyka. Jak prawda, oglądamy MTV, to niewiele obrazków zapamiętujemy, niewiele nutek, także naprawdę trzeba mieć to coś, żeby zwykły telewidz czy widz zwrócił właśnie na dany zespół, czy zawiesił oko, krótko mówiąc, czy uwagę.
No właśnie, zawieszają widzowie na was uwagę, bo patrzą w telewizji, o, jest, charakterystycznie, Golec uOrkiestra, czyli jest recepta na sukces.
Znaczy się recepta na sukces. No to jest, każdy sukces jest przypłacony jakąś pracą, jakimś konkretnym działaniem. To nie jest tak, że tak się coś wymyśli i jest, no nie wiadomo co. To jest po prostu podparte wielogodzinnym wymyślaniem, komponowaniem, tworzeniem, później napisaniem, nie wiem, jakichś słów sensownych. Później, nie wiem, no, każda rzecz jednak wymaga takiej no, pracowitości. Ja widzę, że tylko te zespoły jakoś tam trwają, które no, nie, że tak powiem, nie szukają sobie takich, jak to się mówi, nie szukają sobie takich, znaczy no nie skandali. O, chodzi mi o to, no, że są zespoły, które bazują tylko i wyłącznie na skandalach, a są zespoły, które po prostu pracują nad materiałem, nad piosenkami, grają koncerty. No my właśnie jesteśmy takim zespołem, my jesteśmy mało, mało ciekawi dla wielu tam, nie wiem, tabloidów nas tam, prawda, nie ma, no bo tutaj, no cóż, no my gramy, komponujemy, jeździmy po Polsce, gramy po świecie też dużo, także no po prostu to jest jakby, nie mamy czasu na takie eksperymenty, czyli po prostu podkreślę to, że praca, praca i jeszcze raz praca i to ludzie ten profesjonalizm później dostrzegają, no i temu też zespoły koncertują, no nie, no niektóre, ponieważ mają wypracowany swój, nie wiem, no materiał, jest zrobiony jakiś odpowiedni poziom, który przekłada się później na ilość koncertów, ilość zaproszeń, no i to jest właśnie fajne.
Gracie, koncertujecie,
Przy czym lubimy
co lubicie, bo...
to, co robimy. My kochamy pisać, kochamy grać, kochamy scenę, kochamy publiczność. No, każdy koncert jest inny, czy to jest w małej miejscowości, czy to jest w dużej miejscowości, czy to jest, nie wiem, w Berlinie, czy gramy w Serbii, czy gramy w Ameryce, czy w Kanadzie, czy prawda, na Ukrainie, to wszędzie dajemy z siebie 100% i ludzie też to jakby wychwytują. Po prostu nie ma lipy, tylko jest pełne granie profesjonalne, ponieważ my jesteśmy profesjonalistami i w profesjonalny sposób zawsze do grania podchodziliśmy.
Słuchajcie, ja obserwując wasze niektóre koncerty, zawsze słyszę was na żywo, ale właśnie dlaczego Golec Orkiestry nie ma na pierwszych stronach tabloidów, że się rozwodzicie, bijecie z żonami, kłócicie? Czemu nie ma takiego poweru?
No, Paweł, odpowiedz na pytanie.
Łukasz, odpowiedz na pytanie.
Ale proszę zadać to pytanie jeszcze raz.
Czemu nie ma rozwodów w Golec Orkiestra, nie ma, nie wiem, bicia żon, znęcania się i takiego tabloidowego hitu?
Aha, czemu nie ma No nie wiem. No, nas tego typu atrakcje no, nie interesują, no, nie fascynują, nie pociągają.
Muzyka.
My jesteśmy po prostu raz, że muzykami, dwa, że jesteśmy wychowani w normalnym domu, gdzie jest szacunek i do wartości. Mamy pewny, konkretny światopogląd, który no, jasno i konkretnie określa, jakim trzeba być człowiekiem, jak trzeba się zachowywać i jaką postawę należy przyjąć wobec wielu, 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 wielu spraw życiowych. I takie będziemy chyba, w takim duchu też wychowamy nasze dzieci, bo ja nie mam zamiaru jakoś tutaj iść na tak zwaną Na tak zwany tani populizm i tani blicht, bo to ma niestety, ale krótkie nogi. No.
To znaczy, można powiedzieć tak, to nie znaczy, że jesteśmy świętymi, prawda? I od razu mamy podczepione skrzydła z tyłu. Nie. Też jeżeli by się, prawda, zebrało nam kilka rzeczy z trasy, no to niezły byłby newsik. Tylko czy nam o to chodzi? Nam o to nie chodzi, prawda? My głównie chcemy się, Łukasz wcześniej powiedział, skupić na muzyce, na nagraniu i to chcemy przede wszystkim, tą energię chcemy przede wszystkim przekazywać naszym słuchaczom, naszym fanom.
To w takim razie skupmy się na tym, co się będzie działo. Jesień 2013 roku, nowa płyta, 10. studyjna płyta. I jaka będzie?
Jaka będzie? To będzie podsumowanie troszeczkę naszego tego 15-lecia działalności na scenie, na estradzie. Większość utworów to będą to będą największe nasze przeboje w nowych aranżacjach typowo koncertowych. Oczywiście oprócz tych nowych koncertowych aranżacji znajdą się też jeszcze zupełnie nowe premierowe piosenki. Między innymi ten tutaj, który prezentujemy podczas tego festiwalu, czyli Młody Maj, też będzie na tej płycie. Oprócz tego jeszcze kilka innych zupełnie nowych, o których pewnie niedługo się Państwo dowiecie.
No właśnie, cały czas pracujemy nad tym materiałem, będzie jakieś 25 piosenek na tejże płycie. Album, że tak powiem, na bogato wydany i oprawiony różnymi ciekawymi anegdotkami, historyjkami z życia, z zespołu, z zakulis. Pewne ciekawe historie też może się tutaj uda fajnie jakoś pokazać, przedstawić, zaprezentować. No, wydaje mi się, że to długo oczekiwana płyta. My dosyć długo pracujemy nad materiałem z tego, że zespół cały czas intensywnie koncertuje, w związku z tym no, 3 lata pracujemy nad tym materiałem.
Ale będzie bogaty.
W końcu mam nadzieję, że się uda jesienią wydać i zapromować. A tutaj póki co Młody Maj gramy, rozgrywamy piosenkę, jak to się mówi, i w kraju, i za granicą. Także piosenka się przyjmuje, podoba, ma takiego ducha, o który nam chodziło, także no, bardzo się z tego powodu cieszymy.
Panowie, czy w takim razie Młody Maj jest kandydatką do przeboju lata 2013 roku naszych widzów? Możemy to już uznać, tak? Jako oficjalna premiera muzyczna Golec Orkiestry.
No, na pewno jest to konkretny numer. My tak słuchamy, co się w ogóle dzieje w świecie muzyki. No i raczej staramy się pisać konkretne rzeczy, które no, mają jakiś konkretny przekaz, konkretną wymowę. I wydaje mi się, że na pewno taką piosenką jest Młody Maj. Także nie jest to piosenka miałka, lekka jakaś taka, prawda, i nijaka, tylko konkretny numer Golców z konkretnym duchu i charakterze. No, cieszymy się z tej piosenki, bo jest naprawdę dobra.
Nie wiem, czy to będzie złośliwe pytanie, ale panowie, na zakończenie naszej dzisiejszej rozmowy mam pytanie. Gdzie się lepiej występuje? W Operze Leśnej w Sopocie czy w Amfiteatrze w Opolu?
I tutaj, i tutaj. Tutaj był gruntowny remont, i tutaj był gruntowny remont, także zdecydowanie te oba miejsca, no trudno, żeby konkurowały. No, Opera Leśna jest moim zdaniem większym, jeśli chodzi o liczebność osób, bo tam więcej publiczności wejdzie. Natomiast zupełnie dwa inne charaktery jakby festiwalu, bo tam przede wszystkim no to jest program międzynarodowy. Tutaj jest typowo polski, więc tutaj też no, dla Polaków, no to jakby nie było, tutaj moim zdaniem ważniejsza jest taka energia typowo nasza krajowa.
Ja myślę, że tak na zakończenie można powiedzieć, że jesteście zarówno, biorąc pod uwagę oba festiwale, jesteście i top, i trendy, wielkimi gwiazdami. Czego należy w takim razie na zakończenie naszej rozmowy życzyć zespołowi Golec uOrkiestra na drugą połowę roku 2013?
No przede wszystkim, żeby ta płyta została dokończona, wydana. To jest jakby pierwsza sprawa. No druga, no szczęśliwych dojazdów z koncertów i na koncerty, no wiadomo, sporo koncertujemy. No i różne sytuacje na tych drogach się przytrafiają. No póki co odpukać w niemalowane, szczęśliwie dojeżdżamy do tych domów, żeby tak dalej było. No i żebyśmy tą naszą twórczością cieszyli ludzi, Polaków, cieszyli, prawda, naszych fanów. Bo tak naprawdę tworzy się coś po coś, żeby ludzie mieli jakąś przyjemność od odreagowania. Niewątpliwie repertuar Golec uOrkiestry jest takim repertuarem, który no, powoduje eksplozję i wulkan, że tak powiem, pozytywnych emocji, pozytywnej energii prosto z Beskidu Żywieckiego.
To w takim razie prosto z Beskidu Żywieckiego, prosto z Festiwalu Polskiej Piosenki dla widzów Małopolskiej TV. Moim Państwa gościem był Golec uOrkiestra i panowie, umawiamy się, że kiedy będzie pierwszy dzień premiery, spotykamy się i prezentujemy naszym widzom tę płytę.
Oczywiście nie ma sprawy, serdecznie Państwa pozdrawiamy, mówił Paweł Golec.
I brat mojego brata, czyli Łukasz Golec.
Prosto z Festiwalu Polskiej Piosenki w Opolu.